Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki, wieku, Amen. Witam Was bardzo serdecznie. Mamy miesiąc maj. Nie wszyscy z nas mogą przychodzić na nabożeństwa majowe do kościoła, nie wszyscy z nas mogą spotykać się przy kapliczkach, ale wiemy, że bardzo wielu z nas spotyka się w domu, przy ołtarzyku domowym i dzisiaj będzie. Taka wspólna modlitwa przy wielu ołtarzykach domowych. To i gra z morza falami, w powietrzu buja skrzydłami. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec plata. Ona dzieł boskich korona nadanioły anioły wywyższona. Chodź jest Panią nieba ziemi, nie gardzi dary naszymi. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, Zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Pan no nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko kościoła! módl się za nami. Matko łaski Bożej, módl się za nami. Matko miłosierdzia, módl się za nami. Matko nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami, Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko Nienaruszona, módl się za nami, Matko Najmniejsza, módl się za nami, Matko Przeziwna, módl się za nami. Matko dobrej rady, módź się za nami, matko stworzyciela, módź się za nami, matko zbawiciela, módź się za nami. Panno roztropna, módl się za nami. Panno czcigodna módl się za nami Panno wsławiona, módl się za nami Panno łaskawa módl się za Módl się za nami stolicą mądrości Módl się za nami Przyczyną naszej radości Módl się za nami W Ducha Świętego Módl się za nami W przybytku weremy Módl się za nami W przybytku sławnego bożności. Mówi się za nami. Dzież Dawidowa, módl się za nami. Wierz z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko przymierza, módl się za nami. Ramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo za ranna módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych módl się za nami. Pocieszyciel potrapionych, módl się za nami. Spokożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. nami. Królowo proroków, módl się, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, królowo bez nazw pierworodnych Królowo w niebo ziemi. Królowo Rózańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo świata, módl się za nami. Radku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuśniał Panie. Przekuź na Panie, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas Panie, wysłuchaj nas Panie! Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nas. Miłuj się nad nami, raduj się i wesel Panno Mario, Alleluja, Bo zmartwychwstał wstał Pan prawdziwie, Alleluja, Módlmy się, Boże, Ty przez martwych stanie Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przywróciłeś radość światu, sprawa byśmy przez Jego Matkę, Dziewicę Maryję osiągnęli szczęście życia wiecznego przez Chrystusa Pana naszego. Amen. nas zabudowała. Pana uchwala i o Panie nasza, o rentowniczko Nasze, nasza Nasze, pocieszycielko Nasze. Synem swoim nas pojedna, znowu swojemu nas polece, swojemu synowi nas odda. Regina celi plenare Alleluia. Quia femeru isti portare. Alleluia. Resurrexit, sicud dixit. Alleluia. Ora pro nobis Deum. Alleluia.